Kochani, moja walka zakończyła się w pierwszej rundzie w wyniku kontuzji piszczela. Tą kontuzję tutaj miałam od 2 tygodni. Oczywiście nie mówiłam o tym publicznie, bo Wiktoria wiedziałaby, że mam tą kontuzję, obijałaby mi nogę, ale stwierdziłam, że nie chcę rezygnować z tej walki, że walczę do końca. Niestety w walce uderzyłam tą nogą i po prostu poczułam, że albo walczę dalej i mam ryzyko złamania nogi, albo kończę tą walkę. I postanowiłam, wiedząc, co się wydarzy, wiedząc, że będę miała hejt, wiedząc, że to wszystko będzie wyglądało, jakbym była słabeuszem, witaj i tak dalej, to po prostu zrezygnowałam, bo uważam, że nie ma nic ważniejszego niż zdrowie i przyznam szczerze, że z punktu widzenia sędziego to Wiktoria jest wygraną, bo to ona ma złoty puchar, ale z punktu widzenia przezwyciężenia własnego lęku, własnych słabości, całego miesiąca poniżania, brania udziału w publicznym linczu, w grupowym linczu, w naprowadzeniu hejtu na moje dziecko, ja uważam, że jestem osobą wygraną, bo wytrzymałam to wszystko, weszłam do tej klatki, spojrzałam jej w oczy, ale uważam, że to nie tak się rozwiązuje konflikty, nie konflikty nie rozwiązuje klatka, tylko uważam, że czasami trzeba komuś pokazać, jakie są prawidłowe normy społeczne. Niemniej jednak Wiktoria no jeszcze długo minie, myślę, zanim się tego nauczy. Oczywiście szacunek dla niej za to, że dała ducha walki i pokazała swoje umiejętności, natomiast to, jaki ma szacunek do ludzi, do widzów i do mnie, to tylko pokazało, co pokazała na koniec, czyli zaczęła po prostu obróciła się do mnie tyłkiem i no, zrobiła, co zrobiła. Owszem, ja pokazałam to, co pokazałam do Wiktorii, ponieważ nie ma przyzwolenia na to, by wplątywać małe Bogu ducha winne dziecko w freak fighty i każdy, kto to robi, każdy, kto próbuje robić na tym zasięg, każdy, kto próbuje robić na tym konflikt, nie zasługuje na żadną atencję, dlatego tej atencji Wiktoria ode mnie przez ten cały czas nie dostała.